Znudzony codziennym życiem, zgiełkiem ulicznym, pracą, marzysz o końskiej dawce przygody lub innych atrakcjach turystyki aktywnej? Szukasz nowych wrażeń i chcesz ciekawie spędzić wolny czas? Zastanawiasz się, jak to zrealizować? Jest to dużo prostsze, niż ci się wydaje. Wystarczy, że wejdziesz na stronę wsiodle kropka lodzkie kropka p l. Znajdziesz tam szereg pomysłów i wskazówek, jak urozmaicić odpoczynek na terenie województwa łódzkiego. Portal pomoże Ci zaplanować trasę na najdłuższym w Europie szlaku konnym, który w wielu miejscach przeplata się z europejskim szlakiem bursztynowym. Dzięki wykorzystaniu urządzeń multimedialnych takich jak komputer, tablet, smartfon czy nawigacja G P S, będziesz mógł na stronie wsiodle kropka lodzkie kropka p l mieć dostęp do wszystkich tras Łódzkiego Szlaku Konnego, liczących w sumie ponad dwa tysiące kilometrów. Wykorzystując obszerną bazę danych o atrakcjach i wydarzeniach na szlakach, można zaplanować indywidualną wycieczkę. Zaplanowaną trasę można wydrukować albo pobrać jako plik G P X na potrzeby urządzeń nawigacyjnych. Ponadto turysta może całkowicie bezpłatnie ściągnąć z portalu aplikację do nawigacji G P S oraz dekoder fotokodów dla swojego telefonu. Turysta może zaprojektować własne trasy lub też korzystać z gotowych szlaków. Nawigacja umożliwia również nagrywanie śladu wycieczki, który później można wykorzystać. Nawigacja ta to także przewodnik, w którym można znaleźć szczegółowe dane kontaktowe, opisy i zdjęcia danych obiektów, jak również odsłuchać informację głosową o danym obiekcie. Lokalizację tych miejsc, jak również ponad tysiące atrakcji oraz szereg innych obiektów bazy towarzyszącej bez trudu znajdziesz na interaktywnych mapach cyfrowych. Sporym udogodnieniem dla turystów są fotokody. Te niepozorne kwadraciki są szybkim i prostym połączeniem świata rzeczywistego z wirtualnym. Poprzez kliknięcie, zeskanowanie fotokodu zostaje odczytana ukryta treść powiązana z realnym obiektem. Uzyskuje się wówczas dostęp do strony mobilnej z dodatkowymi treściami, przewodnikiem turystycznym, programem imprezy, prezentacją firmy, konkursem czy ofertą handlową. Fotokod może również wywoływać określone akcje Twojego telefonu. Wykonywanie rozmowy, wysyłanie es em es a, zapisanie kontaktu. Zachęcamy do dzielenia się wrażeniami z przeżytych wycieczek w dziale społecznościowym, a także do zgłaszania nowych pomysłów, które ułatwią i przyspieszą innym użytkownikom portalu planowanie wycieczki. Zapraszamy na Łódzki Szlak Konny.